Dzień dobry, z tej strony Michał Kowalczuk, Centralne Biuro Prognoz Meteorologicznych. Zapraszam na prognozę pogody na nadchodzący tydzień. Aktualnie przeważający obszar kraju jest w zasięgu Zatoki Niżu z nad Morza Norweskiego. Na północy i północnym zachodzie oddziałuje front ciepły, który miejscami generuje słabe opady deszczu, a krańce południowo-wschodnie pozostają pod wpływem wyżu, którego centrum przesunęło się w rejon Mołdawii i Rumunii. W ciągu najbliższej doby głównym ośrodkiem kształtującym pogodę w naszym kraju będzie wieloośrodkowy niż z nad Morza Norweskiego oraz Oceanu Arktycznego. Na zachodzie i północy kraju będą oddziaływać fronty atmosferyczne. No i właśnie ten układ frontów będzie przemieszczał się przez całą Polskę z północnego zachodu na południowy wschód w ciągu jutrzejszego dnia, w nocy z wtorku na środę, a także w środę, kiedy to już jedynie na krańcach południowych ten front jeszcze będzie obecny. Za frontem napłynie chłodniejsze powietrze polarne morskie oraz zacznie się rozbudowywać wyż. W czwartek już zdecydowana dominacja wyżu, bez frontów atmosferycznych, no i również temperatura w całym kraju będzie się stopniowo wyrównywać po tym okresie, kiedy to mieliśmy tak wyraźnie zaznaczoną strefowość między chłodniejszym wschodem i cieplejszym zachodem. Dziś w ciągu dnia najwięcej słońca na południowym wschodzie, na pozostałym obszarze kraju zachmurzenie umiarkowane, okresami wzrastające do dużego i na północy oraz północnym zachodzie możliwe słabe opady deszczu. Temperatury maksymalne dzisiaj od 12 stopni na krańcach północno-wschodnich, około 15-16 stopni w centrum, a najcieplej na zachodzie, tam do 18 stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, okresami na południu porywisty, południowo-zachodni. Wysoko w górach, w Sudetach możliwe porywy wiatru do około 60 km na godzinę. Najbliższa noc z zachmurzeniem małym na południowym wschodzie oraz południu kraju. Na pozostałym obszarze zachmurzenie przeważnie umiarkowane. Na zachodzie i północy wzrastające do dużego. Na północy, no właśnie na północy i zachodzie możliwe również słabe opady deszczu. Lokalnie niewykluczone mgły ograniczające widzialność do około 300 metrów. Temperatury minimalne od 0 stopni na południowym wschodzie, Około 7-8 stopni w centrum oraz na wschodzie, a najcieplej będzie na krańcach północno-zachodnich, w rejonie Zalewu Szczecińskiego do 13 stopni. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, południowo-zachodni i południowy. Lokalnie w rejonach podgórskich możliwy wiatr porywisty. Jutro w ciągu dnia zachmurzenie małe i umiarkowane w centrum oraz na południowym wschodzie, na pozostałym obszarze umiarkowane i okresami duże, z możliwością wystąpienia słabych opadów deszczu. Temperatura maksymalna od 13 stopni na wschodzie, około 16-17 stopni w centrum, a najcieplej do 19 stopni na krańcach zachodnich. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, południowo-zachodni, stopniowo od zachodu kraju skręcający na zachodni i północno-zachodni. Lokalnie na krańcach południowych oraz nad morzem możliwy wiatr porywisty. W nocy z wtorku na środę najwięcej bezchmurnego nieba i dużo rozpogodzeń na zachodzie kraju. Na pozostałym obszarze zachmurzenie umiarkowane i duże z możliwością wystąpienia słabych opadów deszczu. Temperatura minimalna, dość wyrównana, przeważnie od 6 do 9 stopni, nieco chłodniej w rejonach podgórskich, tam od 4 do 8 stopni. Lokalnie niewykluczona również mgła ograniczająca widzialność do około 300 metrów. Wiatr słaby i umiarkowany, miejscami wysoko w górach oraz nad morzem także porywisty, zachodni i północno-zachodni. W środę zachmurzenie przeważnie umiarkowane na krańcach południowych, w rejonach podgórskich oraz w Karpatach zachmurzenie duże i tam możliwe słabe opady deszczu. Temperatura w całym kraju dość wyrównana, przeważnie od 11 do 15 stopni. Wiatr słaby, lokalnie umiarkowany, zachodni i północno-zachodni, nad morzem okresami porywisty, a na południowym zachodzie wiatr okresami słaby, zmienny.
No jeśli chodzi o kolejne dni, to spodziewamy się, że czwartek i piątek będą z bardzo dużą ilością słońca. Tak jak wspomniałem, będzie się rozbudowywał wyż nad Polską. Sobota również bardzo słoneczna. Natomiast od początku przyszłego tygodnia, właściwie już w niedzielę, będziemy mieli zwiastun pogorszenia pogody, kiedy to zwiększy się zachmurzenie i wystąpią lokalnie na zachodzie i północy słabe opady deszczu. Natomiast w poniedziałek już zdecydowanie gorsza pogoda od tego, do czego się przyzwyczailiśmy w ostatnim czasie, czyli tej dużej ilości słońca, ponieważ od zachodu wkroczy kolejna zatoka niskiego ciśnienia, no ale tutaj już będziemy mieli do czynienia z opadami w całym kraju, a także silnym porywistym wiatrem, wyraźnie postępującym ochłodzeniem. Na zachodzie kraju już te temperatury, które miejscami dochodziły do 20 stopni, już będą coraz niższe. Jedynie w sobotę ponownie mogą wystąpić temperatury w granicach około 17-18 stopni, ale ogólnie będzie coraz chłodniej i te temperatury w całym kraju będą zdecydowanie bardziej wyrównane. W nocy również na południu, południowym wschodzie cały czas musimy się liczyć z tym, że te temperatury będą spadać do okolic 0 stopni, a przy gruncie również wyraźnie poniżej zera. Więc niestety, ale wygląda na to, że ten okres ze złotą polską jesienią powoli nam się kończy. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i życzę udanego tygodnia. Do usłyszenia.